Dobrze. Witajcie.
Hi.
Hej.
No, dajcie suba i łapkę. Czekajcie, ja sobie skina zmienię.
A później po tym odcinku ja nagrywam.
No spoko.
Minecrafta.
No tego sobie wezmę.
Nie, Fortnite'a.
No jak chcecie.
To sobie weźmiemy. No i spoko, tyle. No, okej. No to oddziały nie.
<laughs> Trójki.
Ty. Ale tutaj jest solo, party.
Ja lubię Fortnite'a.
Nikola, daj mi przywódcę.
A co mam? A, to ustawię trójki.
A, bo to taki makaroni.
No i git.
No i gituwa. Uwa.
Let's go.
No i działa mi ten Logitech, co mi dałeś, tato.
Jaki Logitech?
No ten, to co jest przypięty do mojego kompa, to dzisiaj się pytałem, czy mogę to wziąć, a ty powiedziałeś, że to jest do kompa.
Jaki Logitech ci przypiąłem do kompa?
No nie tylko ja sobie wziąłem z tej szafki.
Nie wiem, to zobaczę.
No okej.
Gdzie lecimy? A gdzie Klaudia? A jest.
Jestem.
No to gdzie lecimy?
Ej, nie wiem, gdzie chcecie. Mi tam obojętnie.
No nie wiem.
Od razu mówię, jestem słaba. Dawno nie grałam w Fortnite'a. Poczekajcie, zaraz przyjdę.
Po tej rundzie możesz trochę Fortnite śpiewać Dobra. Nie wiem, możemy... Nie tu, tu. Znaczy zawsze w sumie, ale prawda?
No w sumie może być. Okej. No, zanim Klaudia przyjdzie, to...
O kurde.
Dobra.
Jestem, widzowie, kochani, kochanicy.
Nikola, dlaczego się nazywasz Czarna Kula?
No bo to jest moja stara nazwa, jak pierwszy raz zakładałam konto w Fortnite.
Strasznie źle cię słychać, tak cicho.
No. Musisz przybliżyć sobie.
Teraz?
Lepiej.
To jeszcze.
Dobra.
Co mówisz?
Nie mogę, bo już mam przy buzi. Moje życie to... Aha, bo jeszcze... No... Ej, a... Lubicie kolor zielony?
Mm.
Ja lubię...
Ja lubię
Różowy, wow.
różowy, czarny, biały, fioletowy, fioletowy,
Ja lubię biały i czarny. Ja lubię biały i czarny, bo to jest połączenie moje ulubione.
fioletowy też lubię.
Wtedy wychodzi takie zielone. Co tam jest?
Tutaj.
Ja już dwóch biję.
Pokonałam go z kilofa, ha, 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 ha.
Chce ktoś PMA?
A ten gdzie jest? A, padł.
Chcesz, Klaudia?
No.
Aha, okej.
Okej.
Ej, Klaudia, możemy na twój kanał potem rzucić parkura jeszcze przecież.
No, zagraj ze mną mapkę i tata?
Słucham?
No.
Nagrać ze mną odcinek, bo jakiś gościu mi to podał fajny mapkę. Kod.
Tak?
Okej.
Serio?
No, zagramy. Muszę nagrać.
Chcesz, Klaudia?
Jeszcze muszę odcinek nagrać jeszcze. Jakiś, no.
Aha, to masz.
Spoko.
Zapromuję się tata na twoim odcinku. Wpadajcie na mój kanał Czarnulka Fortnite.
Jak to mogłaś?
Dziękuję.
Jak to mogłaś się zapromować? Nie wiem, kurde.
Dobra, następny.
Ej, wiecie, że ja mam w ogóle 600 mega fałdolcy? Ile macie fałdolcy?
Leży.
Taty to ja nawet nie pytam.
150.
A kupić ci?
A ile masz?
600. Nie no, nie kupuję.
Ile?
600 tysięcy.
Nikola, kupiłam ci wtedy taniec skina, ty nic w życiu.
Oj, to jest
Widzowie, ona nic nigdy nie może kupić. Ja jej wszystko kupuję, kilo, plecaki, ona nic nigdy mówi, że nie ma fałda i mi nie kupi, więc no.
nieprawda, ona kłamie.
Kolekcjonuję.
No właśnie.
Ja nawet tatusiowi kupuję wszystko, a ta nic nie kupi nawet tatusiowi.
Tak, a chcesz się zmierzyć, że ja zaraz to ci wyślę?
<laughs>
No.
Dobra.
Co, mi nic nie kupujcie czasami.
Dobra.
<laughs> No sama widzisz.
No mój odcinek. A ja i tak kupuję tacie po cichu, czy nie, tata?
No.
Ale ja to ci nie robię tego na przymus.
A ja robię.
Nie, no ale ja nie chcę, no bo ja przeważnie wam kupuję, nie?
No bo ja No właśnie i wtedy...
A jej skina kupiłeś? Mi też, ja też chcę skina. Jest dzisiaj mój ulubiony.
No.
Jaki...
O, idzie za mną. A nie, to wy, dobrze.
Ja nie.
Ej, jak jest trójka ludzi na twoim kanale, to wtedy taki jest content mega.
Tak ja...
Family game. <laughs>
No.
No właśnie, ja to mówić family game.
<gasps> Co?
Jesteśmy family friendly, że nie...
Chcesz Klaudia?
No.
No.
Ej, Klaudia,
Nie, no sorry.
Idzie ktoś.
No ej, no nie rzucaj granatów, no masz.
Leży.
Pies się uniósł, czeka, dobra.
dobra. Ej, ty dwóch tutaj.
Gdzie?
Dobra, ja uciekam stąd.
Tutaj. No nie uciekaj.
O, dawaj ich. Dawaj ich, dawaj ich, chodź.
Ja z drugiej strony.
Dawaj ich. Ja ze snajpy.
O, marshmallow, Elwina.
Leży, leży. <laughs>
No.
Ej, daj mi marshmallow.
Mam jednego killa tylko, co jest?
Ja mam już 6.
A, ja chcę to, ja chcę to.
O, emeczka.
Albo to.
Zawijam.
No ej, no dawaj mi ten!
Dobrze, tylko nie kłócić się mi.
Nikola!
Ja ci tam zostawiłam.
Pota.
Nie, dawaj mi. Nikola, daj. A ci chamem jesteś niegępny.
O! Jeszcze ktoś tam jest.
Cham to szynka, widzowie, w razie czego.
Ktoś...
Żeby nie było.
Wow.
Dobrze, że gdzieś tutaj jest.
Jak to Klaudia mówi, rozliczymy się po odcinku.
No. O.
Nie.
Odnowili się tam. <laughs> Dobrze, idziemy.
Będę z tatą nagrywać odcinek z sobą.
Ze mną?
O, mam!
No tak, będziemy tą mapkę nagrywać. Co jakiś rok temu mi podał typek do mapki kod,
No to czemu nie wykorzystałeś?
Strzelaj w niego!
ale nie nagrałam, więc teraz będę nagrywać.
Leży.
Muszę.
Tam jest dwóch.
Nawet.
<clears throat>
Leży.
A wam nie pomogę, bo jestem już daleko.
No szybko chodźcie tu.
Ja nie pomogę wam.
Idę. Idę, idę.
Dobra, chodź, bo strefa, tatusiu.
Dobra, zrobimy tak, chodź.
Siostrzyczko, tatusiu, chodźcie.
Dobra. Mam lunch. Chodź. Masz.
Nie no, chodź.
W ogóle Klaudia kończy 11 lat.
No nie chcesz? Czekaj.
Dawaj.
Ja mam 13 lat.
Co ty gadasz?
<laughs> Wcale...
Ty masz 11 lat, ja 13. Ty, no.
Szybko, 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 szybko. Daleko?
Dobra.
Nie. Ty tam zdejmuj ich. Albo dobrze, no biegnij, biegnij. Ja tam zdejmę ich. Leci, leci, leci. Mam go.
Czekaj, idę
Leży. Jeszcze jeden.
leży.
Dobrze. Dawaj, ja idę po to.
Ale dziwnie na to brzmisz.
Idę po to.
Normalnie.
Idę po to, idę po to jak nic.
Dawno z tatą nie grałam.
No też.
Dobrze. Dobra.
Ja nie gram w Fortnite'a, tylko się uczę.
Ta, uczysz się, gadasz z psią.
Wiecie widzowie, 7. klasa, trzeba się uczyć.
Tak, ty się wcale nie uczysz, tylko gadasz.
<gasps>
Uważaj, wilk cię goni.
No, to jest pełne.
Dwa.
O kurde, co za pan.
Chodzę do 7. klasy, wiecie, musimy się uczyć, widzowie.
Boże, weź się tak nie chwal.
Cicho, no tylko mówię widzowom, co ja nie mogę, to ty się nie wtrącaj, co ja mówię, cicho bądź, widzowie.
Goni cię. <laughs>
No nie, nie mam już, aj, idź tą grą.
Normalne, że się chodzi do szóstej, do siódmej klasy, Boże, nie chwal się tak.
A ja nie chwalę się, tylko mówię, bo przez mikro mam dziecinny głos.
Ktoś tutaj jest. Ktoś tutaj jest.
Mówię, że chodzę do 7. klasy.
Dobra, cicho bądź. Daj się skupić w grę.
Ja mam 13 lat. No, każdy to wie.
O, ja się uleczę.
Wow, na każdym filmie mówię, ile mam lat, więc każdy już wie, więc po co ja mówię to?
No właśnie, po co się powtarza?
Tam jednym uchem słuchaj, Klaudia, drzwi też.
To ja nie wiem. Ale słucham, ja już jestem daleko, mgła się robi.
Aha.
Ona ma ode mnie muta na chwilę, bo nie wkurza.
A, drzwi! Dobra, nie wiedziałam, o co chodzi, ja myślałam, że w Fortnite.
No.
<laughs> A.
Dobra, idziemy stąd.
Jeśli widzowie napiszą w komentarzach kocham Smales, to przypnę mu serduszko.
Nie, jak komentarze, jak widzowie napiszą pod komentarzem lubię placki, przypnę im, znaczy mój tata przypnie wam serduszko.
Planuję powtarzać. Dokładnie.
Albo napiszecie kocham Klaudię, to przypnę wam serduszko.
<laughs>
Znaczy mój tata, a nie ja. To z czego ty się śmiejesz?
Ej, ma ktoś potki? Ma ktoś potki?
Ja mam potencję pontusie od...
Ja małe mam.
A mogę?
No.
Ja mam potencję pontusie piąteczek, kochane piąteczkę, kocham piąteczki.
Boże święty, ogarnij się.
Chodź, Nikola, chodź.
Dobra, chodźcie, bytunia. Byczunia, byczunia, bytunia, kochani.
Boże, może trochę graja nie dawaj.
Muszę...
O, zaliczyło mi ten zadanie.
O, jedziemy.
Chodź. Siadaj, młoda.
Weź.
Jedź.
Dobra.
Jedź gdzieś tutaj.
Czekaj, może polecę.
Tylko nie obiecuję, że dobrze dotrwamy. <laughs>
Dawaj, leć na most, na most.
Jedź. A nie gadaj.
No właśnie.
Wyłącz tą muzykę.
A, no tak, zapomniałam, bo by ten prawa autorskie.
To nawet nie są prawa.
Ale to jakbyśmy my zarabiali na tym kanale, to tak. O Jezu, tak jak zwykle, podjechać nie umie.
<laughs> Co mówiłeś o jakim zarabianiu?
Jedź w lewo, w lewo! W lewo mówię. O, no stój, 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 stój.
A, w prawo.
Dobrze jest tutaj. O, emeczka niebieska, pompa, biorę. Iu.
O.
Dobra, snajpa mi niepotrzebna już.
Dobra, bierze. Dobra, ja prowadzę. Nie, to nie.
Jak chce ktoś snajpę, to i sobie bierze.
Chodźcie do mnie.
No idę.
Nie, ja idę tu. Dobra.
No to jedź. Jedź tam, gdzie pokazałem.
Ej, nie wiem, czy tam nie spadłem. A, piosenka.
Tam się.
Jedź, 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 jedź.
Kto pierwszy?
O, 8 zrobiłem już. Ale one wolne.
No bo mało paliwa.
Tak, mało paliwa i wolne.
No.
Tak, to pierwszy.
Dobra, jeszcze pojedzie, pojedzie, pojedzie. Weź go popchnij. <laughs> Nie da się. Nie da się.
Da się.
No.
Mogliście moim jechać.
Dobra, idziemy. Chodź. Gdzie ty, Klaudia, idziesz? A, no to...
Mam same niebieskie bronie, Essa.
No ja mam skara, pompa, niebieska, a no i skoki. Uderzeniowy.
A to Nikola poleciała. O, granatnik. To cię granatnik.
No ja wziąłem sobie, mam.
Ja sobie krążę. Ja tylko
Ui.
To nie może się bawić.
Geng, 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 moje kwiaty stary Amsterdam.
Klaudia, prawa autorskie.
<laughs> To nie może śpiewać?
No nie można.
O, cicho, cicho.
Geng, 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 moje kwiaty stary Amsterdam.
Ty, no kurde, chciałem ptaka pocelować, nie mogę ptaka pocelować, no.
Nie rób cringe'u.
Gdzie on uciekł?
Co, nie możesz pocelować? Tak.
Ale nie, o, mam go, mam go, mam go.
Nie mam.
O, kto chce takie coś?
Masz.
Co tam leży w ogóle?
Z ptaszka.
Pistolet maszynowy. Chce ktoś?
Ja.
Tak. A co ty zabrał? Ja chcę, Boże. A co ty zabiłeś ptaszka?
Chodź. Chodź tutaj, Nikola, weź sobie, jedzenie jest tutaj.
No ja chcę, no i dlaczego ona wszystko?
Jedzenie mówię, że tu jest.
Weź mi to, tato.
No ja nie mogę, chodźcie tutaj, no.
Nie. O, ja już to mam.
No, no Niko, tato, ja chcę to.
To szukaj ptaka.
Klaudia, nie rób ty.
<laughs> Szukaj ptaka.
Ptaszka małego.
No.
Zjadłaś, Nikola, to?
Tak.
Dobrze.
Ty to lubisz takie zabijać. <laughs>
Jestem najstarsza, ale najbardziej ten krzyczę.
Ale kogo to wchodzi?
Znaczy nie, to tata jest najstarszy, ale mówię, od Nikoli jestem starsza, najbardziej się drę.
Tak, tylko rok.
Kurde. Muszę polecieć.
Mam 4. Ej, dawaj, Klaudia, po tej znaczy po paru rundach dawaj gramy 1 po 1.
Coś leci tutaj. A to prawda. Nie, nie wykorzystuj tego, po co? O, tutaj... O nie, to jakiś... Nikola, ty masz mało życia.
To
Czekaj,
Nie.
dobrze!
to był ptak jeszcze jeden.
Nie no, żartuję.
O, mam tego ptaka. Masz życie tam jest, chcesz?
Nawala. A ja sobie popatrzę na...
O, ptak, ptak.
O, masz? O, masz pompę. <laughs> No na to pilnujcie, bo to jest. I weź się...
Masz, Klaudia, dam ci, chodź, dam ci ją.
Życie sobie weź.
Chodź, Klaudia. No to nie.
Uwaga, bo zaraz przyjdą. O, stamtąd.
Klaudia, chcesz tą pompę? Chodź, dam ci. Masz.
Uwaga. Na górze są. Tam są.
Klaudia, dałam ci pompę.
A ja nie chcę, wolę szybszą. Ale dziękuję.
To masz.
Nie strzelaj tam. Ja mam... Cicho, ja... O.
To są 22.
Dostał. 46.
Dobra, ma po kewie, ma po kewie. Maloła.
No.
Klaudia, graj no!
No czekaj.
Co on tam rzucił? O Jezu, tego rzucił.
Jakieś granaty.
Uwaga!
O matko.
Dobra, po kewie low.
Gdzie on jest?
Na górze.
To ja lecę do niego.
Znowu jakiś ptak.
No nie!
Nie, nie, no zostaw go. I biegnie jeszcze jeden do niego.
O, ma po kewie jeden.
Dobrze, dobrze, spokojnie, niech.
Możesz jechać na górę.
O ja. Cicho. Skupcie się. Ja 23.
Wow, jaki spamer.
Spokojnie.
35. No i będziemy musieli tam pójść. Dobra, idziemy. O, ile życia straciłem.
Strony.
O kurde, ale mi dużo zabrał chłop.
Ty, ja nie mam życia, zapomniałem.
Tato, chodź, no masz apteczkę.
No, czekaj.
Kurwa. Ja pierdzielę. Kurwa. Przepraszam, ale słuchać mnie? Jak... <gasps> Widzowie mnie słyszeli. A dobra.
Tu. O.
No. O kurczę, dobra, muszę zresetować tylko sobie Fortnite'a na chwilę, dobra?
Dobrze, to co, wychodzimy?
No.
Nie grajcie beze mnie.
Nie, bo ja idę nagrywać odcinek teraz.
To czekajcie, dobrze, no to co, dajcie suba, dajcie łapeczkę, dziękuję.
Pa, pa!
Pa. Później zagramy.
No.